No już jesteśmy bliziutko, 40 km zostało. Godzina 8 rano. Mamy czas do 13, więc tutaj problemu nie ma. Dobra. No ciekawe, tym razem nic ciekawego nawet nie opowiedziałem. Zero filozofii chyba było. Taki byłem zajęty opowiadaniem o tej grze. Nie szkodzi. Będą okazje, żeby się jeszcze nagadać o innych rzeczach. Dobra. To już zjazd na Norymbergię jest. Może zwolnijmy trochę. Bo to... Kurde, ja bym tym pojechał. Tym drugim. No i źle pojechałem oczywiście. Cholera. Bo tam to jakoś dziwnie wyglądało, że to będzie jeden i drugi. Ale sobie tylko wydłużyłem jazdę. Żeby mi paliwa starczyło. <laughs> Bo to trochę zaczyna mi przypominać, kiedyś taki film był. Chyba więcej było takich filmów niż jeden, ale oczywiście jeden mi się przypomina, że tak jeździli samochodem, to taki ala horror był, że jeździli samochodem po jakiejś pustyni, co to było, kurde. I w końcu im się paliwo skończyło, bo cały czas wracali do tego samego punktu. Ale paliwo im się zużywało. I w końcu zupełnie im się zużyło paliwo i zaczęli chodzić po tej drodze w jedną i drugą stronę. I nawet jak chodzili, to też cały czas wracali, szli w jedną stronę, a potem jakby przychodzili w to samo miejsce z drugiej strony. W takiej zamkniętej pętli byli. To ja też się zaczynam czuć powoli jak w takiej zamkniętej pętli, że do tej Norymbergi jakoś dojechać nie mogę. Był jeden objazd, a teraz sam sobie zrobiłem drugi. Dobra, teraz to trzeba się już pilnować, gdzie skręcamy. Może wezmę ten pas. Ale chyba mam skręcać. One oba skręcają, dobra. Patrzmy na znaki. Nuremberg. Nie widzę nigdzie, że był Nuremberg, ale tam prowadzi prosto. To jeszcze raz zawijkę tutaj trzeba zrobić, tak? No dobra. Nie ma znowu nic o Norymberdze na znakach.
Teraz jeszcze raz tutaj. Tutaj są jakieś znaki Norymbergi. No jest. Nürnberg. No jest znak na Norymbergię. To jak ja to spierdzieliłem wtedy? Tutaj trzeba. Jest znowu Nürnberg. Ale pozwiedzam te autostrady, nie? Dobra, weźmy sobie ten pas może. Znowu tam widzę przed nami jakieś zawijki. Jedna zawijka, druga. Co to jest? Czy to są te stare zawijki, które już zrobiliśmy? Dobra, patrzymy na znaki. Fürth Nürnberg. No właśnie ci Niemcy to lubią dodawać jakieś tam symbole do siebie. No bo to jest tutaj, co się wtedy pierdzielnąłem, tak? Tak, bo ja tutaj poleciałem chyba prosto. A mam lecieć tutaj. No właśnie. Bo zamiast tutaj znak na Nürnberg, to zrobili na jakiś Fürth. I takie rzeczy ja już w Niemczech faktycznie widziałem, że oni potrafią zrobić. Człowiek szuka Norymbergi, a oni ci dają jakiś Fürth. No. Być może dla lokalsów to jest logiczne, albo chociaż dla ludzi, którzy znają niemiecki. Dobra, gościu, jedź sobie, bo ja będę wjeżdżał na twój pas. O, w ten sposób. Bo ja w końcu zjeżdżam z mojej pętli, mam nadzieję. Tak, w końcu dobrze pojechałem. Odkryto miasto Norymberga. Dobrze, cieszę się.